Gdybym miał swoją własną restaurację, nie się no. Nie, żebym komuś źle życzył, ale przynajmniej content by był. Nie no, ale byku. Knagi waszej też nie chcę dostawać na mailu. To jest kurwa jebana, na pewno. Tyle to wiem, ale czym dokładnie jest i skąd się wziął, nie mam pojęcia. O kurwa! Nie no, dobra, dobra, to ta przekmina. Woda nie ma tu na streamy, wpadaj czwartek, sobota, niedziela. Ha! Kanał aktualności, no to był Drake, mówiłem, co sądzę o tym albumie. Według mnie to jest naprawdę średnie. Drake też świetny komentarz, powiedział na koncercie: wy jeszcze nie rozumiecie, ale spokojnie, my już tutaj jesteśmy, poczekamy na was, aż siądziecie na trend. Ja rozumiem jakby z marketingowego punktu widzenia, że ten album jest zrobiony pod sprzedażę, bo jest mniej wokali, jest bardzo densowy, więc kurwa TikTok będzie szalał. I na dzisiejsze czasy to jest sprzedażowo zrobiony album. Czy się przyjmie, nie wiem, zobaczymy. Nutę Eminema jak oceniasz? Dobra, mam mały rant. Jeżeli nie śledzicie mnie na Twitterze, to nie wiecie. Wszystkie nowe piosenki Eminema są mega chuj zmasterowane, jeżeli chodzi o jego wokal. Tak mnie to męczy, że zrobiłem aż kurwa research w internecie i nie jestem jedyną osobą, która to zauważyła. Sam wokal Eminema nie ma dołu i nie ma kurwa góry. On jest po samym środku bitu. Każda piosenka, którą Eminem wydał po rozpoczęciu pandemii, ma ten chujowy mastering wokalu. Moja teoria jest taka, przynajmniej taka była na początku, że on to nagrywa sam z domu i dlatego to brzmi tak, jak brzmi. Idę od razu na wasze umiejętności. Zobaczymy, jakie umiejętności tym razem chcecie zaprezentować. Nie było mnie chwilę, więc mam nadzieję, że zebrało się coś ciekawego. Pierwszy raz zrobiłem coś a la miasto, typowa abstrakcja. W porzo, fajne. Ty, zajebiste. Ja myślałem, że to jest fotografia, to są customowe jackety. Podobają mi się zawsze takie, nie mam żadnego takiego customowego, ale mi się nudzi w życiu. Ja pierdolę. No spoko, tylko właśnie czemu? Zdjęcie robione z aparatu Canon EOS 70D.
Boring!
Ładne. Niezbyt prześwietlone, chociaż te chmury trochę blown out, ale to podejrzewam, że dynamic range po prostu na aparacie nie wyrabia. Tylko mam tutaj co do samej edycji zdjęcia, kurwa, zastrzeżenie. Jak zmniejszasz ogólnie ekspozycję, żeby highlighty nie były prześwietlone, to nie zmieniaj całkowicie ekspozycji też mniej doświetlonych rzeczy, bo teraz całe zdjęcie jest ciemne. Ładne oko, tylko no nie pasuje mi to, że to jest ciemne, całe. Może ktoś zrozumie? To jest strzelnica chyba, czy nie? Powiedzcie, że to jest strzelnica i nie jestem kurwa debilem. Jeszcze w 60 trafił, true.
Loża szyderców, Kubuś, co powiesz? Jest super.
Za dużo gadania, za mało skakania.
Pijcie wodę albo wódę.
Nie wyjebał się, no. Nie, żebym komuś źle życzył, ale przynajmniej content by był. <laughs> Bardzo ładnie, pany, no. Ja tak nie poskaczę na swoim rowerze, bo skurwiel się rozjebał mi 3 razy w przeciągu ostatnich, kurwa, paru dni. Nie, no ale byku, w sensie nie świruj. Ale dobra, kask nosi, to może. <laughs> No przestańcie, kurwa, z tymi brońmi. Pojeby! Nie chcę widzieć, kurwa, waszych noży, waszych, kurwa, kałachów, waszych AR-ek, M-ek, Glocków, rewolwerów, Desert Eagli, niczego, dzięki. Knagi waszej też nie chcę dostawać na mailu. Zostawcie skurwysyny mojego maila muzycznego w spokoju. Dziękuję. Ten gnat na fotelu, no to leży sobie casualowo, no to przeciętny widz, kurwa, Enigmy. A granaty mogą być, tylko jeżeli zademonstrujesz wybuch. Kontrolowany, oczywiście. Obraz olejny na sklejce, wow! Na początku myślałem, że to zdjęcie jest. O kurwa, Dom Perignon jeszcze narysowany, ty! Nie no, fajne, ładne. Co to jest, animacja? O kurwa. Kasper Rich, to ty?
Ja wiem, z czym się wiąże animowanie czegoś takiego, więc to jestem w stanie poszanować. Podejrzewam, że co najmniej nocka renderowania później pewnie tego była. Ja pierdolę, ale mi przypomniałeś. Ja wam coś muszę pokazać. Mam zjebaną roletę w sypialni, taką, którą trzeba kurwa taśmą sklejać. I kurwa, jak przyklejasz tą roletę taśmą, to jakby blokujesz to światło, jest git. Spoko, nie? Dopóki kurwa jebany szerszeń nie wpierdoli ci się nagle za taśmę i nie zacznie napierdalać takich dźwięków przez 6 godzin. 6 godzin ze skurwysynem musiałem wytrzymać. To nie szerszej, chuj z tym, stary, ma kurwa żądło, jest żółte i mnie wkurwia. To jest kurwa jebana, na pewno, tyle to wiem, ale czym dokładnie jest i skąd się wziął, nie mam pojęcia. Wyślę tu umiejętność robienia blendów, możesz obczaić. A żebyś wiedział, że obczaję, zobaczmy, co to jest.
Puerto Bans, Puerto Banus, życie kręci się jak Ramos.
Dobrze sklejone nawet.
Nowy dres MTS z Rolexem w komplecie. Mam dużo gumeczek, bo pliki są coraz większe.
Ej! Dobra, to całkiem zabawne. Seksualna X-Kizo.
Nikt tam gadać nie będzie, jak mamy zarabiać. Elo.
Nie. Autorskie memy. O kurwa, Dikora coś wrzucił. <laughs> Podejrzewałem, że ktoś to kurwa zrobi. Stwierdziłem, że to jest fajny template na kurwa przesuwane zdjęcie na Instagramie, ale nie przemyślałem, że ktoś może to na tapecie. Mnie się podoba. Sam sobie chyba takie ustawię. POV mam ponad 25 cm. Kurwa nie, bo to tam strasznie sus ten stream wyszedł. Byłem najebany, ale nie złapałem Bartka za chuja. Jestem przekonany, że Dick nie był w mojej ręce. Zdaje mi się, żebym poczuł, niezależnie od stanu upojenia. Jestem w 36% przekonany. Fanarty. Nasz piękny streamer i pracodawca. No nie wiem, czy można mnie nazwać pracodawcą, jak nie płacę, ale okej. Wygląda majestatycznie. Ej, wygląda kurwa! Patrz to. To, kurwa, 1 do 1. The Rock w golfie. No mi się wydaje, że jakby blisko. Jestem złem wcielonym, ale przyznaję się, że nie umiem rysować ciała mężczyzny, sorki. No kurwa, średnio mnie to przypomina, ale okej. Memy. When Harry Potter lived under the stairs, it was considered a child abuse. But in Warszawa it's considered a 1600 obszerna kawalerka dla studenta. Nie, mi się bardziej podoba podpis tego zdjęcia, że Harry Potter wygląda to tak, jakby miał właśnie zrobić najgorętszy mixtape 2022. Cold dog. Alright, mate. Na tą pogodę szczerze, nawet kurwa coś takiego bym wpierdolił. To już 8 lat. Cosplay zamachu na Jana Pawła II w Tarnobrzegu? Przeżyjmy to jeszcze raz? Dobra, a kto cosplayuje Aliakcze? Legit pytanie. Kurwa, mówcie co chcecie, ale to jest talent. Żeby jeszcze przy tym pić, być w stanie nawet przyłożyć butelkę do ust. Byłeś gdzieś na wakacjach w tym roku? No. Szedłem po schodach pod aptekę. The perfect road trip doesn't exist. Peterton, Ass Hill, Fringing Hole, Cock Alley, Penistone, Cockermouth, Dick Place i w tym wszystkim kurwa Glasgow. Kochanie, przestań się bawić swoimi kamieniami i chodź do łóżka. To nie kamienie, tylko minerały. <laughs> Sadgę, Hank, tęsknię za tobą. Zupa dnia, piwo. I to jest, gdybym miał swoją własną restaurację, ja pierdolę, dzień w dzień. Specjalność szefa. What does red light on my ground means? Czyli... O kurwa. Ja myślałem, że to jest koło od roweru przez chwilę. Że to jest rama, która się spina. Nie, powiecie mi, że przez chwilę to tak nie wyglądało. Dobra, chuj, idę na filmy. Some dickhead left a football field with concrete in the middle of a field.
Kurwa, kopałbym. Widziałem kompilację, kurwa, z tego typu wypadków na YouTube. Fajnie się to ogląda w nocy. Jop. O ile się nie mylę, nic się nie stało autorowi tego nagrania.
We take a bottle, becomes a glass. Where'd it go? It's in my...
Zastanawialiście się, jak jury przepuści kurwa magika na pierwszym występie, co on może zrobić nowego na kolejnym, żeby kurwa zadziwić? Dokładnie to.
You've been very drunk for the last hour.
Me or you?
You.
Dobrej.
Oh boy, my favorite seat.
Moje pytanie brzmi, czy ktoś finalnie zidentyfikował autora One Man One Jar? Ja chcę, kurwa, zobaczyć tego człowieka.
Name for my order is Jack, and my last name is Mihov.
Jack Mihoff?
For Mike Oxfat.
Mike Oxfat? Mike.
<laughs> To jest dobry prank. Wholesome shit. Ja pierdolę. Gdybyście coś takiego na wasze umiejętności wrzucali, to by było zajebiście.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 14, 15, 6, 7.
Ja pierdolę. Mateusz, ale żeby kot cię w brzuszkach pokonał? Kurwa.
Dobra panowie, zagramy w grę. Na kogo wypadnie, ten pije całą butelkę.
To są same buty, prawda?
Kurwa, nienawidzę tej gry.
Przewidziałem.
Give me that phone. Flapjack, holy crap! Time to put these bad boys into sport mode. That guy's gonna regret what he's done. He didn't notice I got the Croc 3000s on.
Pierdolę. Sport mode. O kurwa! Okej, dobra, sorry, nie wierzyłem. Cofam całą szyderę. Tu mocarz powinien być. Uuu. O kurwa! Nie, no dobra, dobra, to zajebista przekmina.
Takie gniazdko ma 230 watów.
Kurwa. Skończyło mi się 2 kilometry picia.